Dzień dobry wszystkim. Dziś jest sobota, dwudziestego ósmego maja, a ja zapraszam na cotygodniowy przegląd najciekawszych konkursów z nagrodami z fajne konkursy kropka p l. Dziś w programie między innymi takie nagrody jak sprzęt komputerowy, vouchery wakacyjne, a nawet wyjazd na Arktykę. Jak je wygrać? O tym już za chwilkę. A rozpoczynamy konkursem na Facebooku o nazwie Orion trzy tysiące, w którym nagrodą jest jeden komputer stacjonarny Acer Predator Orion trzy tysiące. Jeśli chciałbyś, żeby ta potężna maszyna trafiła w Twoje ręce, to do dziesiątego czerwca w komentarzu pod postem konkursowym na Facebooku odpowiedz na pytanie, jaka byłaby pierwsza gra, którą odpaliłbyś na swoim nowiutkim Predatorze Orion trzy tysiące. Nasz drugi dzisiejszy konkurs jest również rozgrywany na Facebooku, a jego nazwa to Aspire Vero. Nagrody to dwa laptopy z serii Acer Aspire Vero o wartości niemal trzech tysięcy złotych. Aby móc po nie sięgnąć, w terminie do dwunastego czerwca w komentarzu pod postem konkursowym na Facebooku pokaż w postaci zdjęcia albo opisu, jak zmieniłeś swoje nawyki zakupowe, by być bardziej eko. Dwie najciekawsze odpowiedzi zostaną nagrodzone. Numerek trzy to aktualny konkurs fotograficzny o nazwie Załoga Bols, w którym główną nagrodą jest wyjazd zwycięskiej drużyny na Arktykę, do tego trzy zestawy nagród składające się z drona, zegarka sportowego i kurtki zimowej oraz trzydzieści zestawów nagród składających się z kamery sportowej marki Go Extreme oraz trzech butelek Bols Platinum. A od możliwości zdobycia tych nagród dzielą Cię dwa proste kroki. Pierwszy to w terminie do dwudziestego pierwszego lipca zrób zdjęcie w klimacie wartości marki Bols, którymi są odwaga, emocje i przyjaźń. Pamiętaj, że na zdjęciu powinna znaleźć się butelka Bols Platinum. Krok drugi to wejście na stronę konkursową i wysłanie swojego zgłoszenia. Kolejna propozycja to loteria Tic Tac łączy latem, w którym na zwycięzców czeka fura nagród. Są to trzy bony wakacyjne wakacje kropka p l o wartości piętnastu tysięcy złotych, do tego sto dwadzieścia aparatów Fujifilm, tysiąc trzydzieści pięć ręczników plażowych i tysiąc dwieście piętnaście butelek termicznych. Wszystko, co musisz zrobić, to w terminie do siedemnastego lipca kupić dwa dowolne opakowania Tic Tac i zachować paragon, następnie wejść na stronę loterii i wypełnić formularz zgłoszeniowy. I na sam koniec konkurs kreatywny Rowenta o nazwie Formuła jeden. Tutaj nagroda jest tylko jedna, ale polecamy ten konkurs, ponieważ jest to prawdziwa petarda. Jest to wyjazd dla dwóch osób na Grand Prix Formuły jeden odbywający się na Węgrzech. Jeżeli więc jesteś fanem Formuły jeden i chciałbyś się wybrać na Grand Prix Węgier, to w terminie do dwudziestego czerwca kup produkt z linii Rowenta Formuła jeden w Media Expert, zarejestruj swój zakup na stronie konkursu i w jak najciekawszy sposób odpowiedz na pytanie konkursowe, które brzmi: czym jest dla Ciebie Formuła jeden? I to tyle na dziś. Pamiętaj, że wszystkie najciekawsze i co ważne, aktualne konkursy znajdziesz na fajne konkursy kropka p l. Natomiast linki do omawianych dzisiaj konkursów i loterii tradycyjnie znajdziesz w opisie pod tym filmem. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień.